Jeśli chcesz przeżyć jeszcze co najmniej 10 lat bez bólu, udaru i raka, przerwij wszystko i słuchaj uważnie. Wstań, idź do kuchni. Zrób 3 proste kroki, które pokażę Ci tuż pod tym filmem, bo wszystko, czego potrzebujesz, aby zniszczyć pasożyty i odzyskać zdrowie, leży już w Twoim domu. Uwierz mi, jeszcze powiesz, dlaczego nie zrobiłem tego wcześniej? Czas nie jest po Twojej stronie. Pasożyty nie tylko powodują swędzenie, ciężkość w brzuchu czy zmęczenie. One zabijają od środka. Niszczy serce, stawy, wątrobę, mózg. Myślisz, że to tylko dolegliwości wieku? Naukowcy udowodnili, że 95% chorób związanych z wiekiem powstaje przez pasożyty, a dopóki są w twoim ciele, starzejesz się 2 razy szybciej, a wszystkie choroby przewlekłe będą się nasilać. Co się stanie, jeśli nie usuniesz pasożytów? Problemy z ciśnieniem, ciągła ciężkość w głowie, bóle stawów, pogorszenie wzroku, bezsenność. To nie są drobiazgi, to zwiastuny udaru, zawału, cukrzycy i raka. Bądźmy szczerzy, one niszczą twoje zdrowie właśnie teraz. A im dłużej zwlekasz, tym szybciej tracisz zdrowie. A jeśli powiem ci, że istnieje sposób, by nie tylko złagodzić objawy, ale całkowicie oczyścić organizm w 7 dni? Zwykłe produkty, które widzisz każdego dnia, potrafią zniszczyć pasożyty, usunąć toksyny i przywrócić energię już w kilka godzin. A najlepsze? Bez drogich tabletek, zastrzyków i niebezpiecznych zabiegów. Jeśli chcesz odzyskać zdrowie, mocny sen i siłę, kliknij przycisk poniżej i obejrzyj darmowe wideo z przepisem krok po kroku już teraz.